Polana Jakuszycka zasypana śniegiem, panują ujemne temperatury, pokrywa śnieżna na trasach biegowych waha się pomiędzy dwadzieścia pięć a sześćdziesiąt centymetrów. Zapraszamy pracowników K G H M do korzystania z przygotowanych tras, na których można uprawiać biegi narciarskie oraz zimowy Nordic Walking. Na chętnych czeka kilkanaście tras narciarskich o różnym stopniu trudności. Na mapach Polany Jakuszyckiej pojawiła się nowa trasa dla średnio zaawansowanych, trasa K G H M Global.
W tym roku dzięki pieniążkom otrzymywanym z K G H M-u udało się przygotować i otworzyć, a następnie będziemy mogli utrzymywać przez cały sezon nową trasę. Do pięćdziesięciu kilometrów dotychczasowych udało się dołożyć dodatkowe dziesięć kilometrów. Jest to bardzo długi odcinek trasy. Jest to trasa średnio trudna, czyli taka, e, że już ci, e, którzy troszkę biegają na nartach, będą mogli po tej trasie pobiegać. Więc, y, najpr-, jest ta trasa w takim rejonie, w którym, y, jest bardzo dużo ludzi. Znaczna część tych, którzy tutaj przyjeżdżają biegać na nartach właśnie w tamten rejon. Także będzie to bardzo popularna trasa.
Trasa w przeważającej części jest płaska, przebiega przez las mieszany oraz bukowy. Fani biegówek z K G H M, którzy udadzą się na Polanę Jakuszycką, mają do dyspozycji osobną szatnię wyposażoną w stół do smarowania nart. Ci, którzy własnych nart nie posiadają, mogą je bez problemu wypożyczyć na miejscu.